Witamy na kolejnych trzydziestych targach Stacja Paliw, które odbywają się w Warszawie. Jest to dla nas szczególny czas i szczególne targi, gdyż i Izba Paliw Płynnych, i my obchodzimy swoje rocznice. Firma Petronova obchodzi w tym roku dwudziestolecie istnienia. Chcielibyśmy podziękować wszystkim odwiedzającym nasze, nasze stoisko, wszystkim partnerom, serwisom zewnętrznym, które z nami współpracują, za odwiedzenie tegorocznych targów i zaprosić na targi w przyszłym roku. Dziękujemy.